Siemanko, z tej strony Lama, witajcie w kolejnym odcinku, chyba czwartym, mojego let's playa z gry Ao Oni. Hmm, może <laughs> bez zbędnego owijania w bawełnę, czy tam gadania, czy tak dalej. Zaczniemy sobie od poprzedniego save'u. Okej. W sumie to już dawno nie nagrywałem z tej gry i nie pamiętam już, <laughs> co było ostatnio. Pamiętam, że mnie gonił tutaj gdzieś ten stworek. Ale spoko, zobaczymy sobie. Pochodzimy wszędzie. I znalazłem te drzwi chyba. Tak, dobra. Dobra. Ja w sumie mam jakąś dziwną wersję, bo jak oglądałem inny, inny let's play i tak dalej, to była zupełnie inna, ale to nie szkodzi. Dobra. Dawno kurde nie nagrałem się, trochę dziwnie czuję. Dobra, musimy w sumie poszukać. Zobaczę jeszcze tylko. I przyciszę w sumie grę, bo te szumy się nie przydadzą. Dobra. Item. Shard i lighter. Okej. Podejdę jeszcze teraz pod te drzwi, co znaleźliśmy ostatnio w ścianie. W ścianie. Tutaj były. No, the doorknob is missing, I can't open it. I tutaj chyba mieli, brakowało nam klamki. Dobra. Musimy poszukać klamki do tych drzwi. I w sumie nie wiem, gdzie mogą, może być ta klamka, ale sprawdzimy. Tu nic nie ma. No to wszędzie może być w sumie. Tutaj też nic nie było. Yy, w bibliotece w sumie może być coś. Hmm. Te zagadki są w sumie trudne i tak ciężko się domyślić, co gdzie może być. Ale nieważne. Dobra, musimy przejść jeszcze. Tutaj chyba nic, nic nie było. A chyba coś mi się przypomniało. Bo skoro my szukamy klamki, to w sumie przecież tam były te drzwi bezużyteczne zupełnie na samej górze. Tylko nie wiem, jak mogę, może się da wyjąć klamkę z nich, z tych drzwi. W sumie to miałoby sens. O, widzicie? Może mogę użyć tego. Może teraz.
Hmm, no nie, niestety nie. To nie to. Ale mi się wydaje, że to będzie coś z tym, tylko muszę coś jeszcze innego zdobyć. Na przykład, nie wiem, jakiś śrubokręt czy coś. Może tu coś jest. Hmm. Może w tym stoliku. Ej. Tu nic nie było. Tutaj też nic. Dobra, wiem, gdzie może by coś być. Chodźmy tu jeszcze. W prawo. Znaczy w sumie to ja nie wiem, co to znaczy no door knob. Tak wnioskuję, no bo w sumie co może innego znaczyć, jak nie klamka, jak tam nie ma klamki. O! There's something right beneath the picture. Stretch them side by side. Which one is longest, which one is small? Then line them up, alright. Small at the bottom one, top the tall. Huh. Hmm. Aha, dobra. Aha, dobra, mamy jakąś zagadkę. Tylko w sumie nie wiem, jak ją rozwiązać. Poukładam to po kolei. <laughs> W ogóle głową chodzimy. What the fuck. Ale wiecie co, zaraz sobie zapiszę to wszystko, co tu było. B. A, co jest? Nie mogę wyjść stąd. O, fuck! Lol. Nie mówcie mi tylko, że ja to dobrze ułożyłem. O, w dupsko, nie wiem, gdzie uciekać. Ja pierdzielę. Zwiałem mu. Uff, dobra. Ale nie wiem, czy dobrze ułożyłem to. Ale chyba tam się wtedy coś otworzyło. Kurde, gdzie ja byłem? Lol, zapomniałem, gdzie to było. Tutaj chyba. A, tutaj, dobra. Ale czy ja to dobrze ułożyłem? Chyba nie. No. Stretch them side by side. Which one is longest, which one small? Line them up right. What the fuck? Nie wiem, jak to... Nie mam pojęcia, jak to mogę rozwiązać, więc wchodzę w Google. Nie no, poczekajcie. Ej. Poczekajcie. Stretch them. Nie wiem, układam to randomowo. Jakoś tak. Może mi się uda. Chyba że... Chyba że wiem już. Ale czekajcie, bo...
A to dlaczego mnie zaczął gonić ten frajer? Dobra, wiem już to. O, mam. Nie, czekajcie. Może tu coś znajdę. To będzie po japońsku, no to świetnie. A nie, dobra, bez sensu, muszę to... Patrzcie, skoro to jest tutaj ostatnie, to to może być pierwsze. I tak dalej, i tak dalej, bo tam pisze, że coś tam połącz je, że jedno, które jest duże, które jest małe. Potem je ułóż, coś takiego, jakieś głupie to jest. No i... Zero, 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 zero. O lol, wyszedłem. Dobra. Nie, muszę coś znaleźć w Google. Tu jest jakiś ten... Ale wyłączymy dźwięk. Czekajcie, bo... O, o, o. O jest, może on to ułoży dobrze.
Is. What the hell is this? Um, I don't understand what this is.
Chyba ułożył.
That was the solution for
O, ułożył. To sobie zobaczymy.
F T H. I have a long penis. I think that's what it says.
Dobra. Przesunę sobie to tylko tutaj, żebym widział, jak to ma być. Okej, dobra. Dobra. Dobra, wiem to już. Kurde. Pierwszy ma być M F. Później ma być R F. Później ma być I, I F. A może ja tak ułożyłem w ogóle? Dlatego mnie gonił ten brzydal. Ale nie, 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 nie. To nie przez to. To po prostu jakieś takie dziwne. Okej, tak powinno być dobrze. O, widzicie? Dobrze mam. Teraz się boję tylko. What the fuck? Cipher obtained. Safe. Tu mnie będzie na pewno gonił ten grubas. Znaczy w sumie on nie jest gruby, ma tylko głową grube. G. Grube, co ja gadam? Głowę. Some sort of code I found in the reference library on the third floor. Czyli mamy jakiś kod tam. Ale do czego on się nam może przydać? Za cholerę nie wiem. Wow, jakiś pies tam szczeka.
Może tu coś? Kurde, w ogóle. Ta gra jest przesrana. O, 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 o! Ten obrazek. Może z tym coś? I wonder. Patrzcie, może tu muszę dać to. O, widzicie? Tylko co mi to da? What the fuck, co mi to gówno dało? O, take back the cipher. Yes. Czekajcie, jakby to włożyć. Jeszcze raz. Co mi to da? Pas. Takie w sumie pi, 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 pi. Chyba że to jest minka taka jakby, zobaczcie. Od tej linii w dół są tak oczy. Tu niby nie wiem co. Nie, dobra, nieważne. Dobra, weź, weź to, weź to. Kurde. Może tu coś? Hmm, albo tu? Tu nic nie ma. Dobra, wyjdźmy stąd. Hmm. Nie mam pojęcia, co to mogło być. Tutaj nic nie było w tym pokoju. O, ta szmata. Ty kura! Pomóż mi! Jestem głupia! O, co to jest? Stolik. Zobaczę tylko, co koleś robił tutaj dalej na tym filmie. Zobaczmy. Hmm. Dobra, to wziąłem już. Lol, ile on ma itemków. Nie, dobra, to mi nic nie da. Dobra, musimy iść do, do biblioteki chyba. Nie wiem po co, ale chodźmy. Kurde, ja się boję, że za tym coś jest. Właśnie. Tutaj coś może być, co ja przeoczę. To jest bardzo możliwe, bo to by była dobra przy... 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 przy, przy, przy... Nie wiem, co chciałem powiedzieć. To by była dobra kampa na jakiś itemek czy coś. Hmm. Nawet tu. Albo tu. Dobra, nic nie ma. A tu? Ten talerz głupi. Może tu coś. Item. Lighter. Item.
Ale w ogóle nie, nie mamy żadnych zamkniętych pomieszczeń. O! O, w dupę! Lol, jak podskoczyłem. Kurde, nie pamiętam, gdzie save zostawiłem. Fuck! <laughs> Co za szmaciarz, jak mi wyskoczył chamsko. Ja pierniczę. Spróbuję tu wejść jeszcze raz. I boję się teraz. Bez kitu. Dam save'a tu. Lololololol. Czemu on mi tu wyskoczył? No wyskakuj, gnoju. Ja tam nie... Nie, ja nie wychodzę stąd. Ja się boję tam iść. Dobra, idę. O fuck. Właśnie, ja byłem tutaj. Lol. Teraz się boję w ogóle chodzić. Nie wiem, gdzie mam iść. Takuro. Dobra, nie... Kurde, nie wiem, co mam zrobić w ogóle. Może to krzesło? Nic z krzesłem. Aby go tu przyprowadzić, to ciekawe... Właśnie, ej. Ciekawi mnie to, co by się stało, jakby nas zaczął gonić ten frajer. Ej, to się da przesunąć? Może to też coś jest. Dobra. Wiecie co, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Możecie mi napisać w komentarzach, czy coś przeoczyłem i tak dalej. No, więc póki co to tyle. Trzymajcie się, cześć i na razie.